Skończę, jak mi się znudzi i jak ja zdecyduję, że skończę.
Buzi.
Co ty gadasz, człowieku?
To jest chore.
Siema żartu, co tam u ciebie, Artur? Podobno przywrócili cię. Dzwoniłem do ciebie i nie odbierałeś telefonu, nie? Wisisz się. Ale co kurwa dzwoniłeś? Ale to oni do mnie dzwonią i mówią, że nie ma. Artur, wiesz o co chodzi? Artur, przejdź. Nie, No ty, to po co oni mi mówią? Gdzie idziemy? To już koniec? Dobra, spoko. To co? To tak. To ja. Ja będę...
Cześć Artur! Jesteśmy z tobą.
Siemanko, siemanko, hej, hej, dzięki.
A co się stało? O co poszło?
Nieważne, ja z Arturem.
Ponieważ Tomek Babiński wcześniej ogłosił oficjalnie, ale później zdaje się Festiwal Pole, a potem już są buzi. A potem są... Przy ludziach się nie całujemy, tak Artur, trzymajmy się tego.
Izu, odmówiłeś walki z Mariuszem Wachem, do której mogło dojść na tej gali. Teraz,
Kto tak powiedział?
No, ty chyba powiedziałeś, że nie chciałeś tej walki teraz.
Co ty gadasz, człowieku?
Nie było takiej propozycji, żebyś walczył z Mariuszem Wachem na tej gali?
Nie było.
Okej, Mariusz twierdzi, że była i on się zgodził na nią.
No to super.
Okej, czy ty jeśli teraz taka będzie propozycja, to się na nią zgodzisz?
Zobaczymy. Wyłożysz pieniądze?
Nie, nie. Pytam.
No to właśnie.
Jeśli wyłożą organizatorzy.
No to niech wyłożą, to wtedy pogadamy.
Byłeś trochę taki nerwowy podczas tego ważenia, mam wrażenie. Dlaczego?
No zaczął coś gadać, że idzie po mnie. No, ja mu powiedziałem, no to dawaj, nie? Jestem i czekam.
Ale odwróciłeś się, nie chciałeś takiej konfrontacji tutaj na ważeniu.
Odwróciłem się, bo jestem głodny, idę szybko coś zjeść, a nie będę tu czekał i gadał, patrzył, udawał, nie wiadomo co. Jutro jest walka i wychodzimy się bić, a nie dzisiaj pajacować tutaj przed kamerami.
Ja przede wszystkim muszę powiedzieć tak, że to wejście Mateusza w boks ma to bardzo dużo implikacji. W kategoriach emocjonalnych, ja powiem prosto do kamery, bardzo nie w porządku w stosunku do nas, bo 15 lat z nami siedział, piwa pił, herbaty pił, był naszym przyjacielem. Wiele razy promotorzy amerykańscy dziwili się, że przy dziennikarzu prowadzę różną rozmowę. Ja mówię, że naszym przyjacielem może siedzieć.
Nie interesują mnie gale w stylu, żebyśmy się dobrze zrozumieli, w odpowiednich proporcjach. Walka kliczki i totalne gówno na undercardzie. To mnie nie interesuje.
Czy ja patrzę na Mateusza jako na rywalizację? Szczerze mówiąc nie, bo ja uważam, że Mateusz za chwilkę tak jego energia w boksie będzie słaba, bo zużyje naboje, które stare były na rynku. I co dalej?
Skończę, jak mi się znudzi i jak ja zdecyduję, że skończę. Nikt za mnie tego nie będzie kończył, także pozdrawiam.
Chciałem cię jeszcze zapytać o takie nazwisko jak Kamil Szeremeta, z którym pewnie sparowałeś, tak? Czy nigdy miałeś okazji?
Walczyłem w boksie olimpijskim, stoczyliśmy walkę Gdzie on był doświadczonym już niby seniorem i się wielce odgrażał, że mnie zbije, zszedł specjalnie do mojej wagi i przegrał praktycznie bez celnego ciosu we mnie, więc czuję się dużo lepszy.
Jak myślisz, czy ma jakiekolwiek szanse w tej walce z Gennadijem Gołowkinem, o której się często mówi?
Żadnych. 3-4 rundy, może próbować jakikolwiek opór stawiać, ale generalnie nie widzę żadnych szans. Kamil Szeremeta w swojej karierze tak naprawdę nie walczył z nikim solidnym. Myślę, że mój teraz przeciwnik z gali w Radomiu to jest dużo mocniejszy niż wszyscy razem wzięci rywale i mistrzowie Europy w walce o pas Szeremety, więc jest super dla promotora, że go tak prowadzi, ale no, to jest typowy strzał na kasę z walką z Gołowkinem. Nie widzę żadnych szans i myślę, że tutaj będzie szybkie koło.
Gdzie on jest, gdzie jestem ja? Wiesz, co mi ta walka da? Ani to zarobić, ani to gdzieś tam podskoczyć w rankingach. No taka walka bez sensu, gdzieś za 50 lat może się spotkamy.
Ale zła krew trochę jest.
Jaka krew? Małolat, nie wie.
Narożnik niebieski Jewgeni Matwienko, narożnik czerwony Dariusz Fighter Sęk. Mówiłem Państwu o emocjach, proszę bardzo.
Na pewno sprowokował mnie do walki i mówiłem, że nie dam sobie, że tak powiem kolokwialnie, w kaszę dmuchać. Odepchnąłem go, on wtedy ruszył do mnie, no i...
Marcin, odnieś się do tego, jak wygląda ta gala, tak? Do liczby ludzi, no bo chyba nie ma jednak 15 tysięcy, tak jak zapowiadałeś, 5-7 tysięcy.
A liczyłeś?
No nie, ale to łatwo się domyśleć.
No to jak jeszcze raz policzysz, to zobaczysz.
tak. No już nie liczmy tych kibiców, niech będzie, że...
Ale chcesz, to licz.
No dobrze, No to policzyłem, niech będzie, że jest 6 tysięcy ludzi.
chcesz, to licz.
Czy to jest sukces? Porażka, porażka? Jeszcze raz byś to zrobił?
Ja proponuję, żebyś jeszcze raz policzył.
Dlaczego tak bardzo gdzieś ciągle wyzywasz Artura Szpilkę?
Co to taka jest kwestia też i tego, że ludzie chcą tej walki. Można zarobić na tej walce. To jest nieprawda, co mówią promotorzy, że tyle nie można zarobić, że telewizja tyle nie płaci. To jest gówno prawda. Pierdolą głupoty, za przeproszeniem, bo kurwa sami nabijają sobie kurwa kasę, a my się napierdalamy.
No ale widziałem na twoich mediach społecznościowych jakieś zdjęcia z małpkami. To takie roztrenowanie było, czy co się dzieje?
To jest element treningu. To jest właśnie stara beduińska metoda, tego nikt nie wie, tego nikt nie widział. Ja będę przygotowany właśnie na każdą ewentualność.
Te rozcięcia zauważyłeś kiedy, czy...
Znaczy od razu, jak tylko mi rozciął, to zobaczyłem, jak krew kapie na ten. Mówię, kurwa, pewnie jest mocno. Bo normalnie ciurkiem leciało momentami, nie?
I kurde, Cutman tylko naciskał, mówię, kurwa. Przez moment tak mnie kurwa już naciskał, że chciałem jemu przyjebać w narożniku. Mówię, weź już mnie zostaw, niech leci. <laughs>
Niska noga, szerna garda, Zapierdalasz teraz ile kurwa wlezie! Rozumiesz? Zapierdalasz kurwa! Tak jest! Dla żony to robisz, dla mnie kurwa! Rozumiesz? 100%! To jest 30, ma być 100! Dawaj! Dawaj! Jeszcze minuta!
Się dziwię w ogóle panu Mateuszowi Borkowi, że daje się wciągać w takie gierki i rozgrywki polityczne, bo wie pan, no, czas idzie do przodu. Za chwilę będzie w innym mieście inna władza, pan wciągany jest w rozgrywki, w gierki polityczne. Przecież pan dobrze wie o tym, że ta gala tam nie będzie realizowana. Ta gala będzie realizowana na Mosirze przy ulicy Narutowicza. Także naprawdę dziwię się panu, bo miałem pana za jakąś osobę bardzo dobrą, wiedział pan głos oczywiście.
Dlaczego pan przewodniczący mówi, że miałem pana za człowieka poważnego? Rozumiem, że nie ma mnie pan za człowieka poważnego, skoro pan takie słowa do mnie kieruje.
Jeżeli pan kieruje coś takiego, to nie.
Najkrótszy, najtrafniejszy komentarz jest następujący. Dobrze trafiłem z tytułem gali. Wojna domowa zaczęła się.
Właśnie o to chodzi, że tak naprawdę w tym wywiadzie, który okazał się na portalu MMA.pl, powiedziałem tylko to, co każdy fan sztuk walki w Polsce wie, że Marcin Najman walczy jak pizda. Również chwilę później powiedziałem, że tak naprawdę personalnie nic do niego nie mam. Jak mogę mieć coś do człowieka, którego osobiście nie znam, ale patrząc na jego walki, prezentuję w nich zachowania, które można zdecydowanie nazwać pizdowatymi.
Czyli jesteś gotowy na takie wyzwanie sportowe i walkę z mistrzem WKU?
I tak, no generalnie to byłoby wisienka na torcie mojej kariery, jeżeli zmierzyłbym się z nimi i pokonałbym go. No, gwarantuję, no, że do drugiej rundy odklepałby jak mała dziwka, po prostu tak jak zwykle to robi i niczym by się to nie różniło.
Somebody else. Give me somebody else. Come on. Who was it? That's Andrew Golota. Andrew Golota.
To będzie program Mamy Cię. Wtrąciliśmy Tomka Adamka, że nie mamy jego saszetki z pieniędzmi. Wysłał tutaj emisariusza, który nas pytał, czy jest jego saszetka z pieniędzmi. Powiedzieliśmy mu, że gaz mu ją dał. Oczywiście ją mamy.
You asked for it, I handed it to you. I handed it to you. What? Co? Tam nie ma pod kurtką, nie?
No nie ma właśnie, bo ona już wcześniej tu była, ale ją zabrałeś i przynieśli jeszcze raz.
Co miałeś?
Jak na kawę szedłeś?
Co miałeś?
Jak na kawę szedłeś, to z saszetką szedłeś. Tak mówię. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
Nie, gdzieś powiedziałem saszetkę. Motherfucker. I gave it to you.
Mamy cię.
I don't have it. Where do you give me?
Give him.
O, nie, ja tam...
Nie, wiesz, co on gada w ogóle? Mamy cię.
Show me Kuba. Show me Kuba. Kuba Hitchki.
To jest napad. To jest napad, kurwa.
No co ty robisz? Człowieku, ważenie o 9, a ty jeszcze tutaj jesteś? Nie, o 10. No dobra, o 10, wracam twoją czujność, trzymaj się.
Tak. Opowiadasz o swoim życiu, o miłości, o przemijaniu.
Tak.
O tym, jak się to zaczęło.
Trzeba opowiadać.
Tak.
Dobra, lecimy dalej.
O tym, że trzeba ciastkami się rzucać na konferencję, żeby mieć dużo wyświetleń ostatnio.
Albo w pontonie można chodzić.
Słuchaj. Słuchaj mnie.
No dobra, to czego mogą się spodziewać kibice, jakbyś zachęcił ludzi do oglądania jutro?
Dużo krwi będzie na pewno. Na pewno będzie dużo krwi, której ja po prostu Robertowi będę upuszczał.
Lewy, jeszcze raz. No lewy, lewy, lewy.
Słyszę, że jeden z portali zamieścił informację, że gala Wojna Domowa jest odwołana, że ona się nie odbędzie. No więc w takim razie mam nadzieję, że ta redakcja nie wyśle prośby o akredytację na tę galę, bo ja uważam, że gala się odbędzie. Natomiast no, gdzieś dzisiaj takie dyskredytowanie tego projektu na Twitterze, że tak się wyrażę, podśmiechujki życzliwych albo jakichś dwuimiennych, dziwnych ludzi z Twittera, to mnie kompletnie nie interesują.
Maciej Miszkin, patrzyłem mu tam trochę w taką kartę, którą sam sobie prowadził, da ci chyba tylko jedną rundę.
Dlatego dobrze, że Maciej Miszkin nie jest sędzią.
W tym pojedynku mocny lewy sierpowy, ale czy to był cios poniżej pasa, czy cios na wątrobę?
Nie było poniżej pasa, nie?
Nie, nie było.
I twarzą w twarz. 8 rund.
No, wiesz, to bardzo dobrze. To jutro zobaczymy.
8 rund, kategoria półciężka, Sęk Ślusarczyk.
Ty już powiedziałeś za dużo, kolego. Będzie walka. Zobaczysz, co będzie. Wrócicie? Co? No rozbiera się, rozbiera się. No dzisiaj wszystko powiem.
Jeżeli między zawodnikami są takie rzeczy i ludzie chcą oglądać chorą rywalizację, to sami są chorzy. Bo to jest chora rywalizacja. Jeżeli my, zawodnicy, w taki sposób rywalizujemy, to my jesteśmy też w pewien sposób chorzy. Promotorzy, żeby w taki sposób rywalizowali, to jest chore. Ja już mówiłem o tym, że mogę Artura Szpilkę przytulić, nic do niego nie mam. Ja już mu dawno wybaczyłem. Jeżeli on czuje do mnie jakąś złość, nienawiść, to ja tylko mogę prosić go, żeby mi wybaczył. No.
Przyznam szczerze, że to, co widziałem z walk Piotrka, nie robi na mnie totalnie kompletnego wrażenia, a nawet uważam, że jest pięściarzem dość słabym.
Nie boisz się? Nie boisz się?
Lecę do tyłu. Trochę się boję, no do tyłu.
No, już lepiej, poprawił się.
Ale jacy złośliwi? Ci, co sprzedali 300 biletów w Łomży i resztę rozdali, czy ci, co robili inne gale, czy ci, co robią Starachowice? Nie wiem, jacy inni.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To Jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.